Niebo było zachmurzone i w krzakach zaczęło się robić całkiem ciemno. Anika przysunęła się jak tylko mogła najbliżej do Pippi. Światło ogniska rzucało takie dziwne cienie. Wydawało się, jak gdyby ciemność za małym kręgiem oświetlonym przez ogień była żywa. Aniką wstrząsnął dreszcz. A jeżeli rzeczywiście za którymś z jałowców stoi ludożerca, albo lew czai się za tym dużym kamieniem? Pippi odstawiła kubek z kawą. 15 chłopców na umrzyka skrzyni, jo-ho-ho i butelka rumu, zaśpiewała ochrypłym głosem. Anika trzęsła się coraz bardziej. Ta piosenka jest w jednej mojej książce, ucieszył się Tommy, w tej o piratach morskich. Ach tak, powiedziała Pippi. Pewnie napisał ją Fridolf, bo on mnie jej nauczył. Ileż to razy siedziałam przy rufie na statku mojego tatusia w rozgwieżdżoną noc, z krzyżem południa wprost nad głową i słuchałam, jak Fridolf, siedząc obok mnie, śpiewał. 15 chłopców na umrzyka skrzyni, jo-ho-ho i butelka rumu, zanuciła Pippi po raz drugi, jeszcze bardziej zachrypniętym głosem. Pippi, tak się dziwnie czuję, jak to śpiewasz, powiedział Tommy. Strasznie i równocześnie wspaniale. Ja się czuję prawie tylko strasznie, powiedziała Anika. Chociaż troszeczkę wspaniale też.